Witajcie. Dzisiaj jest piętnasty grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Znajdujemy się na takiej małej, nieznanej, dziewiczej plaży w Cullera. Tutaj bliś-, bliziutko tej plaży mamy dosyć ciekawą działkę, która znajduje się zaledwie sto pięćdziesiąt metrów od plaży. Za chwileczkę tam podjadę. Znaczy, tylko chciałem Państwu pokazać, żebyście widzieli, jak to mniej więcej wygląda. Ta plaża. Obok są inne, takie mniejsze plaże też, nieznane wśród turystów. Bardzo fajne, nie są zatłoczone. No i temperatura dzisiaj dwadzieścia dwa stopnie. Jak na piętnasty grudzień, no to bardzo cieplutko. Ani jednej chmurki, słoneczko. Pięknie. Do Cullera, do miasta jest trzy kilometry. Tutaj po lewej stronie tam jest re-, restauracja, także z działki do restauracji też mamy sto metrów. Pięknie, cieplutko, bardzo ładnie. I trzysta metrów od działki znajduje się takie jeziorko, nieduże, ale za to bardzo ładne. Z widokiem tutaj na góry. Jest tutaj bardzo dużo różnych gatunków ptactwa wszelakiego. Tutaj widzicie, można sobie spacerować wzdłuż tego jeziorka. Ptaszki poobserwować to najlepiej tak z rana, proponuję. Piękne. Bardzo dużo gatunków, różni fotografowie tutaj przyjeżdżają robić zdjęcia, filmiki ptaszkom. Warto też się przyjrzeć ptaszkom, gdyż to są wolne istotki. Nie potrzebują paszportów, dowodów osobistych. Robią sobie domki gdzie chcą. Nikt ich nie ściga za jakieś tam podatki. Tak sobie myślę, że chyba tylko my jesteśmy jedynym gatunkiem na ziemi, który musi płacić okupantom, tym nierządom, nierządnikom z tych rządów, haracze. Musi płacić im po to, żeby żyć tutaj na ziemi. Bo z wolności to nie mamy zbyt dużo. W przeciwieństwie do ptaszków i innych istotek.
Jak sobie okupanci tutaj zrobili, to trzeba im cały czas płacić. No ale wkrótce im się to skończy. Mam nadzieję, że coraz więcej ludzi się budzi i widzi, co jest grane. A żeby dobrze zobaczyć, to najlepiej przebywać z naturą. Poobserwować naturę i wszystko widzimy. No dobrze, rozgadałem się tutaj za dużo. Jedziemy na działeczkę. Aha, i te góry. Te góry są tajemnicze. Warto sobie je poobserwować po godzinie dwudziestej pierwszej. Nie będę dużo opowiadał, ale warto sobie poobserwować. I jestem już na działce. Dojazd do działki to jest dosłownie czterdzieści metrów drogą taką utwardzoną, polną. A dalej tam już, tak jak widzicie, co są ci ludzie, co tam pracują, robią wjazd. To już jest asfalt. Działeczka wygląda tak. Ziemia bardzo zadbana. Czeka na nowego właściciela, który posadzi sobie na przykład tutaj jakieś drzewka owocowe, granaty, grejpfruty, cytrynki, pomarańcza, mandarynki, papaje. Rośnie tu praktycznie no, bardzo dużo, bardzo, bardzo dużych, dużo różnych odmian drzewek. Część można sobie zostawić na ogródek, swoje własne warzywa. Kawałeczek można sobie ogrodzić tej działki. Z tamtych z tych dwóch stron jest ogrodzona, ale tutaj można ogrodzić. Mamy też kontakt z polską firmą, która stawia takie ogrodzenia. Wykopać studnię, postawić sobie kamperka lub przyczepę kempingową lub zrobić sobie taką wiatę dla samochodów. Właśnie ta firma z Polski też stawia wiaty. I jesteśmy samowystarczalni. Pięknie. Bardzo zadbana ziemia. sto pięćdziesiąt metrów od plaży i trzysta metrów od jeziorka. Spokojne miejsce, dookoła zabudowane, takie domki, jak widzicie, jednorodzinne. Także fajnie, fajnie to wygląda. I słoneczko. Pozdrawiam serdecznie.